Nie wiem, ile masz lat, nie wiem, jakie masz doświadczenia, ale jestem przekonany, że gdybym cię zapytał, kto był twoim ulubionym nauczycielem, to byłbyś w stanie wskazać co najmniej kilku. Z Ewangelii według świętego Jana. Następnego dnia Jan stał tam ponownie, a wraz z nim dwóch jego uczniów. A gdy przyjrzał się przechodzącemu Jezusowi, rzekł: Oto baranek Boży. Obaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za nim. Gdy Jezus odwrócił się i spostrzegł, że idą za nim, zapytał ich: Czego szukacie? Oni rzekli: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, zobaczcie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszkał, i w tym dniu pozostali u niego. Działo się to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy usłyszeli słowa Jana i poszli za Jezusem, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Odszukał on najpierw swego brata, Szymona, i oznajmił mu: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. Następnie przyprowadził go do Jezusa. Gdy Jezus mu się przyjrzał, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Odtąd będziesz nosił imię Kefas, to znaczy Piotr. To zacznijmy. Na samym początku pani Mirosława, klasa pierwsza i druga szkoły podstawowej. Krótko mnie uczyła, byłem wtedy mały, ale mam taki gdzieś obraz takiej uśmiechniętej, dobrej duszy. Potem starsze klasy szkoły średniej, z szkoły podstawowej, klasa 4-6, pani Mariola. Pani Mariola, no to już konkretna taka nauczycielka, taka pamiętam wyprostowana, u niej zawsze był porządek na lekcji, uczyła języka polskiego, ale mimo wszystko wspominam ją jako taką naprawdę dobrą duszę. Czasy gimnazjum, pani Ilona, nauczycielka WF-u. Znowu pani Ilona też potrafiła zapanować nad klasą, a jednocześnie była taka trochę luźniejsza, można było troszkę wychillować właśnie na lekcjach, czy to z nią, czy godzinie wychowawczej. No i wreszcie szkoła średnia, pani Aneta, również język polski, pełen profesjonalizm i taki dobry, szczery uśmiech. To są moje doświadczenia nauczycielek, które były moimi wychowawczyniami przez lata mojej edukacji, od pierwszej klasy szkoły podstawowej po klasę maturalną.
I co pamiętam z tych ludzi, z tych kobiet, które mnie prowadziły? Najwięcej to właśnie uśmiech, dobro, wyrozumiałość. Z lekcji oczywiście na pewno coś tam zostało, dzięki czemu potem mogłem kontynuować studia, ale wiecie dobrze, że to, co zostaje po tych spotkaniach z tymi nauczycielami, z tymi ludźmi, to jest doświadczenie spotkania. Gdybym was zapytał, kto jest waszym ulubionym nauczycielem, jeśli jesteście już dorośli, kogo wspominacie najlepiej, jeśli chodzicie do szkoły, to teraz, to zwróćcie uwagę, że to raczej nie patrzymy na efekty w nauce. Nie zwracamy uwagi na wyniki, jakie nam towarzyszą, ale patrzymy na człowieka, jakim on dla nas był nauczycielem. Bo bardzo ważne jest to, żeby ta pani od biologii nauczyła nas tego, jak jest zbudowana komórka. Bardzo ważne jest to, żeby nauczyciel WF-u pokazał nam, jak poprawnie wykonywać ćwiczenia. Ale myślę, że dużo ważniejsze jest to, by pokazał nam, jak żyć. By to dobro, które ma w sobie, by ta postawa, którą prezentuje, ona stała się w jakiś sposób naszą, byśmy to dobro potrafili wprowadzać w nasze życie. Moi drodzy, od tego też są nauczyciele, a może właśnie od tego. Dobrze wiemy, że w szkole nie przychodzimy tylko po to, żeby zdobywać wiedzę, ale też wychowywać się, stawać się lepszymi ludźmi. Ja uczę w szkole już 6 lat i gdy patrzę na siebie jako nauczyciela, to zawsze gdzieś tam z tyłu głowy wracam do tych moich doświadczeń jako ucznia, że chciałbym być takim nauczycielem, który będzie zaangażowany, dobry, ale też będzie dobrze zapamiętany. To znaczy będzie jakoś w życiu tych młodych ludzi. Zależy mi na tym, gdy prowadzę lekcje religii czy czasami angielskiego, żeby nie tylko oni się czegoś dowiedzieli, ale wiedzieli, że jestem do ich dyspozycji. Jeśli będą mieli jakieś pytanie, jakąś trudność, jakiś problem, jestem dla was. Po to tutaj stoję. Moi drodzy, myślę, że takim kapitalnym nauczycielem i przykładem dla wielu nauczycieli jest dla nas Jan Chrzciciel, o którym słyszymy w dzisiejszym Słowie Bożym. Słyszymy o tym, że Jan stoi razem ze swoimi dwoma uczniami. Co się dzieje? Jan, jego uczniowie, Jan Chrzciciel oczywiście, i gdzieś w oddali przychodzi Jezus. Co robi Jan Chrzciciel? Co on mówi do swoich dwóch uczniów? Oto Baranek Boży. Tam. To jest Baranek Boży, Zbawiciel świata. A co robią jego uczniowie? Zostawiają swojego nauczyciela i idą za innym. Idą za Jezusem. Jan Chrzciciel jest gigantem pokory. Zobaczcie, on z pewnością miał jakieś relacje z tymi swoimi uczniami, tą dwójką czy innymi. Ale wie, że dla nich lepsze będzie to, że odejdą od Niego i pójdą za Chrystusem, którego głosi, na którego przyjście przygotowuje swoich uczniów. Dlatego mówi, oto Baranek Boży, idźcie za Nim. I oni poszli. Myślę, że o to chodzi w byciu nauczycielem. Dla mnie jako osoby wierzącej, dla was wierzę też, jest ważne to, byśmy mieli w swoim życiu nauczycieli wiary. Takich ludzi, którzy będą nas uczyć i potrafić w jakiś sposób odciągnąć nas, oderwać nas od ziemi, od jakichś swoich przywiązań, by pójść za Jezusem. To jest nauczyciel. O to chodzi, byśmy my się też nimi stawali. Zobaczcie, im jesteśmy starsi, tym jest więcej młodszych ludzi od nas. Tak to działa, tego nie zmienimy, to jest zupełnie normalne. Skoro jest więcej ludzi młodszych od nas, to oni w jakimś stopniu stają się naszymi uczniami. I teraz możesz wykorzystać okazję lekcji, którą masz przy spotkaniu z nimi, a możesz po prostu przejść.
Bo wiemy dobrze, że nauczyciele są różni. Są nauczyciele, którzy dają z siebie wszystko, a są też tacy, którzy po prostu machną ręką, byleby zrealizować temat i nic więcej z siebie nie dać. To od nich zależy, jakie będą efekty nie tylko kształcenia, gdy chodzi o wiedzę, ale całego spotkania z człowiekiem. Zapraszam Was teraz, moi drodzy, do modlitwy za nauczycieli. Za tych, jeśli jesteś w szkole, którzy Ciebie uczą, których spotykasz, za tych, których lubisz i za tych, którzy Ciebie denerwują, ale także miejmy też w intencji i w naszym sercu tych nauczycieli, którzy się nimi stają na drogach naszego życia. Tych, którzy chcą bądź mają okazję stać się dla nas nauczycielami wiary. Serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy. Ojcze Niebieski, któryś nie puścił samego człowieka na ten padł płaczu, aleś mu przydał niewidzialnie anioła stróża, a widzialnie powierzyłeś go rodzicom i nauczycielom, który Syna swego na świat zesłałeś, aby nas nauczył, w co wierzyć i co mamy czynić, abyśmy byli zbawieni. Okaż, o Boże, szczególne miłosierdzie nad nauczycielami, którzy mnie nauczają. Daj im zdrowie, dobre, długie życie i pozwól, aby nauki, które w sercach młodzieży zaszczepiają, przynosiły obfite owoce. Zapal nasze serca, abyśmy byli posłuszni naszym nauczycielom i nie martwili ich złymi czynami, a mianowicie nieposłuszeństwem i lenistwem. Spraw, dobry Boże, abyśmy razem po śmierci osiągnęli Królestwo Twoje przez zasługi Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie, za tę wspólną modlitwę. Miejmy oczy otwarte na nauczycieli, którzy mogą być postawieni na naszej drodze. Miejmy też sobie taką pokorę, by przyjmować te lekcje, które nam dają i wprowadzajmy je w życie. Na to wszystko niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do zobaczenia.
Biały pielgrzym ciemną drogą idzie pośród chmur. Słyszy, jak planeta Ziemia modli się o cud.
Tęsknota dźwięczy jak srebrny dzwon.
Wszystkie róże świata twoje są.
Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi.
Trawa.
Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito santo, wreszcie Ty.
Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk.